W dzisiejszym odcinku zadziało się bardzo dużo, ale po kolei. Na początek porobiłem kilka wymian. Mój pakt z Felipezą został zerwany, a na końcu zemściliśmy się na Felipezie. Dodatkowo na końcu filmu zobaczycie unboxing srebrnego przycisku od YouTube'a. Zostaw suba i lajka, aby być na bieżąco, a ja zapraszam cię do oglądania. Kiedy wszedłem na serwer, zostałem zaproszony przez Felipezę do komentowania pojedynku Shiany i Daktyla. Był to test sprawdzający umiejętności Shiany, ponieważ Felipeza przez ostatnie kilka dni ją szkolił. Pierwszy pojedynek był zwykłą walką 1 na 1.
3, 2, 1, jazda! O!
Ujuj.
Jak spami bedwarsiarz!
<laughs> Przestań, co się uczepiłeś?
Shiana, pamiętaj, jak opadasz na skos i przed siebie, nie w nogi celujesz, pamiętaj.
Kurde, czuję, że to jest troszkę nierówne, bo mam słabszy set, ale...
Co myślisz, stary?
Dym. Dym. Kolejny pojedynek zabierał dech w piersiach uczestniczącym i to dosłownie, ponieważ musieli oni stoczyć podwodną walkę między sobą.
3, 2, 1, jazda! O, już po pierwszym uderzeniu.
Ale dobrze zaczęli, co? Wyrwali, stary.
No, biją się, biją się. Shift, shift, pamiętaj o shift, znaczy, pamiętaj o sprincie.
O, już, już, ej, ej! No
Spokojnie!
Tak jak widzieliście, pojedynek lekko wymknął się spod kontroli, ponieważ Daktyl zginął. Postanowiłem więc przelecieć do niego z jego itemkami oraz dropem, który przy mnie otworzył.
3, 4, jep.
Czekaj, czekaj, stary, chciałem ci coś powiedzieć. Niedługo startuję z nowym dużym projektem. Mam nadzieję, że będzie ci się podobać, ale więcej info wkrótce. Emblemat siły!
Siły!
Masz może elytrę?
Nie mam.
A chciałbyś mieć?
A chciałbym mieć.
No to myślę, że dobrze trafiłeś.
Dobra, <laughs> ile mam się dać razy zabić?
Raz. Jesteś gotowy?
Świecie, żegnaj.
Teraz moja kolej. Uwaga!
O kurde!
Emblemat odporności i insygnia odnowienia. Super sprawa. Już sobie odporność, cyk. Kolejnego dnia Szymek chciał dokonać ze mną wymiany za kilof 3 na 3.
To ja ci chciałem, bo ty mi proponowałeś, stary, że chcesz moje życie. A wiesz co? Ja ci oddam coś więcej niż życie. Oddam ci moje serce.
Poga.
Aha.
Co, czy jesteś zainteresowany, tak?
To jest, oj, zombiak! To jest do przemyślenia, ale coś jeszcze tak ciutkę byś musiał dorzucić, stary.
Mi możesz dać, stary, dam ci 8 chleba.
Ale mogę ci dać, stary, dodatkowo może serce mojej dziewczyny.
O!
<laughs> Widzisz?
Dobra, już jest przystępniej, przystępniej.
No, to git, fajnie, nie?
Na początku negocjacje szły w porządku do czasu, kiedy Pikczu nie zaczął mieszać.
No, Szymek, stop, powiem ci jedno. Za dwa serca dostałem cały netherite'owy set z elytrą, full mieczem, full kilofem i full siekierą.
Ale to było za starych czasów, teraz są nowe ceny, inflacja i te sprawy.
Ej, ale poza tym...
Nie no, ale to była...
Ale...
Jednakże ustaliliśmy, że za enchantowany kilof 3 na 3 otrzymam dwa serca.
Dobra, czyli co? Serce?
Dobra, dwa Dobra, trzymaj.
Proszę. Najpierw jedno.
Pikczu, oddawaj to!
Zabrał? Zabrał?
Dobra, mam.
No i drugie serce i proszę pięknie.
Bardzo dziękuję.
I w takim razie wisisz mi przysługę później.
Tak, przysługę, stary. Co będziesz chciał? Prawie wszystko zrobię. I tym oto sposobem doszliśmy do porozumienia, a jedno serce oddałem Sawarsowi, ponieważ pomógł mi przy tej wymianie. 2 dni później, kiedy miałem wymieniać się z C-potworkiem na serwerze, stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Znikąd pojawiły się ogromne lawakasty. Pech chciał, że zrespiłem się centralnie w środku ogromnej piramidy z kobla oblanej lawą. Człowieku, ja jak się dowiem, który to zrobił, to go zabiję, nie? Człowieku, ja się tu mogłem spalić.
No, ja się prawie spaliłem, jak Kisielkowi pomagałem.
Człowieku, no nogi powyrywane będą, nie? U kogoś. Nie, no lawa tu jest wszędzie, no to jest wszędzie lawa, no. Dobra. Cicho, cicho. Jestem!
Gdzie ty jesteś?
Ale to, a, bo ja z drugiej strony gdzieś wyszedłem. Dobra, <laughs> stary.
O! Ej, co jest?
<laughs>
Ciebie naprawdę nie było!
No stary! Ty, stary, bo ja wiem, że ty jesteś w ekipie z Zuficzem.
No.
Co myślisz na temat trade'a jakiegoś następnego? Za jego kordy, Tak?
No, można.
A, nawet nie powiedziałem, a już mówisz?
Ale co, ale czekaj, ale nie no, można za... Tutaj widzę, że masz interesującą mnie rzecz w łapce, mnie opór to interesuje. <laughs>
Ale to ja inną rzecz zaoferuję, stary. Teraz tego trade'a musimy dokończyć, a tamten będzie następnym trade'em. Będziesz moim tajnym agentem, Siergiej.
No. Tajnym agentem? <laughs> Nie, nie.
<laughs>
64 diamenty za dropika, ach.
To czekaj, poczekaj, mogę dać ci 64 i 4. Czyli 68. Nie no, bonus, tak? Dla stałego klienta.
Bonus, no dobra.
To jest program lojalnościowy.
A właśnie ty, ej, w sumie ty, jestem już stałym klientem, bez kitu, bo to jest druga nasza wymiana, pamiętasz?
Tak, to jest ten, wiesz, bonus lojalnościowy.
No.
Ej, co? Jak to się stało, że ja ci tak... Nie wiem.
No nie wiem.
Pa, pa, pa!
Pa, pa. No.
Tak jest!
Co ty?
Witam! Odrobiłem sobie serduszko, bo wczoraj ze wschodem sobie robiliśmy takie PvP, żeby potrenować sobie, to padłem, a odrobiłem serducho, stary.
No.
To dzięki tobie.
Ale kozak, ale ty to dobry drop w sumie, ze serduszka to jest dobry drop moim zdaniem. A co to za buty?
Ej, patrz to! Mam plan.
Co są za buty? Co są za... Co? Ej, nie, dobra.
A, no i co, żaden lawa?
<laughs>
Au, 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 au. Następnego dnia wyjechałem na wakacje i nie było mnie przez spory czas na serwerze. Natomiast kiedy wróciłem, moim oczom ukazał się spawn, a raczej to, co po nim zostało.
Gdzie jesteś? Jesteś daleko czy jakoś?
Co tu jest?
O, już.
Co wy żeście zrobili?
No takie przemeblowanie.
Ej, panowie, półtorej tygodnia mnie nie było, nie? Co to
No
No, Lawaka
jest?
stary.
wyparował generalnie. W sensie trochę skutki uboczne, że się krater powstał, nie miał powstać, ale tak wyszło. Ale nie będzie go niedługo.
Jak to wygląda?
No nie ma.
Panowie, co wyście tam narobili?
Dominacja.
50 godzin, 50 godzin, stary. Albo 60 nawet można powiedzieć. No stary, grubo.
Podczas zwiedzania spawnu przyleciał do nas Felipeza i Plumi.
Ty.
Co?
Jajo mi oddawaj. Teraz w tym momencie trapuję cię w tym momencie.
Jakie jajo? Jakie jajo? Jakie... Nie, jakie jajo? Ej, ogarnij się.
Stary, ja mam się ogarnąć? Chłopie.
Plumi, proszę cię.
Przyszedłeś, słuchaj mnie, przyszedłeś do śmiesznego, kazałeś śmiesznemu zdobyć ode mnie jajo.
To śmieszny do mnie przyszedł, stary. Nie, nie, nie.
Kazałeś śmiesznemu zabrać ode mnie jajo, zamiast jako sojusznik, brat krwi, pakt krwi, pamiętasz?
To śmieszny do mnie przyszedł.
Pogadać ze mną, czy mogę ci dać jajo? Przyszedłeś do śmiesznego, żeby on ode mnie wziął jajo, stary.
Nie, śmieszny do mnie przyszedł.
No jak nie?
Śmieszny do mnie przyszedł. Mowa tutaj o sytuacji, w której to zleciłem śmiesznemu zdobycie jaja smoka w ciągu 24 godzin.
Ale to czemu kazałeś mu jajo brać? Ej, stary, twoi podopieczni biją mojego gościa, chyba wam się odkleja leci.
Ale nie, to...
Stary, to raczej on bije moich podopiecznych, wiesz?
Stary.
A poza tym, stary, nie, czekaj, chcesz zobaczyć to jajo? No ja je mam, zobacz.
Ma być w moim ekwipunku, stary.
Ale dlaczego?
Rozumiesz?
Skoro śmieszny jest zdobył Dragon Egg, no to jesteś Dragon?
Ono jest podpisane.
Nie jesteś Dragon.
Ty. Jestem. Ostrzegam cię.
Stary, no...
Ostrzegam cię.
Chłopco ma speeda 56%.
Ej, no co wy robicie?
No bo
Możecie się
Przestańcie się lać.
stary...
uspokoić?
Plumi, przestań go bić.
My tu... <laughs> Co ty powiedziałeś? On perełkuje od nich, on od nich ucieka, stary, bo oni go biją.
Żeby Plumi...
Ale stary, to on zaczyna w tym, że...
Dobra, stary, a wytłumacz mi to, wytłumacz mi to, wytłumacz mi to, wytłumacz mi jedną rzecz.
Ty to lubisz tak. Twoi to tak lubią z przewagą, co? Wytłumaczę ci, no.
Stary, zdajesz sobie sprawę, że to, co tutaj widzisz, jest przez ciebie i stary...
No. Sorry, zaraz ci kasuję, nie?
No, co ty robisz? Ej, stary, pakt krwi, pamiętaj.
Zaraz ci kasuję. Stary, zrobiłem pięknego lawakasta. Zrobiłem pięknego lawakasta.
Jakiego?
Stary, zrobiłem pięknego lawakasta.
Stary, to był zamach na mnie, to był...
Twoi, zobacz, oni zrobili krater, jak stary.
Stary, to był zamach na mnie, wiesz dlaczego?
To jest...
Bo ja byłem...
Zamach. Zamachnąć się zaraz mogę.
Nie, Hamuj emocje, stary.
No co?
Stary, ja w tym lawakasie zostałem zamknięty pod...
Na moich oczach Domsky uderzył Plumiego, stary.
<laughs>
To nie jest prawda, to nie jest prawda.
Przestańcie, Jakby ja zostałem uwięziony w tym lawakaście, gdzie potrzebowałem na szybko wyjść, bo trade'a robiłem z potworkiem. I stary, to był zamach na moje życie, to był zamach na
Stary, ale ja to zrobiłem dla ciebie.
A poza tym ty mnie też, nie?
moje życie, stary.
Ja się zrespiłem w lawakasie, mi było przykro.
Dobra, tobie ci należy, bo go zniszczyłeś, stary. Z tobą rozmawiam, nie? Słuchaj mnie, Assassinek.
<laughs> Nie mogę.
Ja to zrobiłem dla ciebie, stary. Jesteśmy pakt krwi, stary.
Tak? Tak?
No, tak.
Że mnie tam gdzie uwięziłeś, tak?
Nie, stary, zrobiłem, stary, dla ciebie. Pamiętasz, jak chciałem od młodziaków diamenty, a oni, stary, wykorzystali tę sytuację, żeby ciebie zabić. Pamiętasz, jak cię Zufi bił?
No to pamiętam, no.
Ja to zrobiłem w ramach, stary, zemsty, w ramach za to, stary, a ty ten. A ty mi teraz mówisz, ja to zrobiłem przeciwko tobie, stary.
Ale w ramach zemsty, stary.
A potem twoi teammateci rozwalili moją perełkę, stary, moje największe osiągnięcie na dropie, człowieku.
Ty! Stary! To co? Tak?
Tak.
Tak, zgadzam się, to było największe, stary.
Tak.
Największe jakie mogłeś zrobić.
Stary, szczerze ci powiem, nie podoba mi się ta sytuacja. Oni biją Plumiego, ty farmazonisz na mój temat, jeszcze mi jajo smoka zabrałeś.
Ale stary, a co, po co? Ja dalej nie rozumiem, po co żeś tak lawka robił. I stary, wiesz co jest najlepsze? Ja się w nim zrespiłem.
Stary, to było piękne.
Ty to zrobiłeś specjalnie.
Wy umieracie od Zuficzów, bijecie Plumiego, niszczycie lawakasta.
Tak! A kto mi nie chciał pomóc? Stary, jeszcze
Ej, kręci mi się w głowie, stary, bijecie lawakasta i
a propos... Mi też, <laughs> mi też.
Sorry, sorry.
jeszcze jajo smoka mi zabieracie.
Stary, ja nie żeby coś, ale podawałem...
Moi teammates robią akcję przeciwko mnie wprost.
Poczekaj, stary, nie dość, że jak Zufisz mnie bił, to podałem ci dwa razy kordy i nawet tam nie przyszedłeś.
Jak zginąłeś, stary, ja pamiętam tę sytuację, ja cię prosiłem, krzyczałem, podaj kordy.
Jeszcze zanim zginąłem, podawałem dwa razy kordy, stary.
Prosiłem, żebyś powtórzył i nie powtórzyłeś.
Ale powtórzyłem, uszy się myje, a nie trzepią wannę, stary.
Nie powtórzyłeś trzeci raz, nie powtórzyłeś. Stary, jajo smoka jest wspólne, ale jednak podjąłeś
To...
Nie, nie, nie.
złą metodę zdobycia go, nie? Więc stary...
No, stary, no...
Ej, przesadzasz, stary.
Ej, co jest?
Ej!
Ej, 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 ej!
Panowie!
Was jakiegoś.
Ej!
Ej, co jest?
Zostawcie Plumiego! Ej, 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 chwila!
Co jest? Ej, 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 zostaw, zostaw ich!
Zostawcie Plumiego! Ty biją mnie!
Zostawcie, zostawcie, ej!
No ej, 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 co wy, jeszcze wam
Ej, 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 ej!
Proszę.
się nie odkleiło?
Panowie, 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 co jest? Ej, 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 Felipeza wziął potkę, Felipeza wziął...
Bije z miecza zaczynam.
Felipeza wypił ej,
Nabrali to,
Ej, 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 ej!
stary, coś
Felipeza! Jest stary.
Plumi pierwszy.
Kto pierwszy? Widziałeś tę sytuację?
Nie, stary,
Nie no,
Panowie.
otrząśnij się,
Domsky,
felipeza, no.
otrząśnij się.
nie, ty chcesz być chyba skasowany, nie? Dobra!
Nie. Ej, panowie.
Chodź tu!
Ej, felipeza mnie goni, panowie.
Chodź tu! Stary, to
Ej.
Czekaj, zgubiłem cię, czekaj, gdzie ty jesteś?
wy cały czas odwalacie jakieś krzywe akcje, nie?
Ja jestem tutaj koło tego koloseum.
O, widzę Plumiego, Plumi, hejka.
Cały czas odwalasz jakieś krzywe akcje. Assassinek, ja chciałem tu przegadać to spokojnie, ale nie mogę tak cały czas ty odwalać jakieś krzywe akcje.
Jakie? Ale stary, to Plumi pierwszy zaatakował, stary, moich sojuszników.
Nie no, Plumi, ty mnie atakujesz, no naprawdę.
Stary, co ty mówisz? Ja to widziałem, ty on był, ja nie wiedziałem, że on
Ja się atakuję? A kto zaczynał?
Stary,
mnie bił
Kto mnie non-stop bił?
gonisz mnie! Gonisz mnie!
Dwóch na jednego, tylko tak potraficie, nie? Tak, oczywiście tak.
Ale nie musimy, stary, tutaj tego tak rozwiązywać, nie?
Stary, oddaj mi jajo, oddaj mi jajo, bo ci kasuję.
Ale dlaczego?
Stary, no to my to przegadajmy.
Stary, to jest nasze jajo.
Stary, było nasze. Teraz, stary, podjąłeś złe metody, żeby to zdobycia.
Ale stary...
Zamiast przegadać z sojusznikiem, to już wiesz.
A czemu twoje, a nie nasze?
Ej,
No stary.
No było nasze, było nasze!
właśnie, ej. Panowie, gdzie jesteście?
Ale stary, jak ty nie potrafisz się zachować i go wziąć, no to
Chodzi o Assassinka i mnie. Domskiego.
Koloseum, koloseum.
ten.
Koloseum? Dobra, już tam lecę.
Koloseum, Koloseum. Plumi, dawaj do Koloseum do nich też. Bo Assassinek tam.
Nie, Plumi, nie idź tam, Plumi, nie idź tam.
Plumi, chodź, chodź do Koloseum.
Nie.
No mnie stary, ja nie chcę się kręcić w głowie co chwilę, no stary, no.
Plumi do Koloseum.
O, ej, stary, a jest szansa jeszcze to przegadać?
Stary, jest szansa, jak mi dasz jajo smoka, to możemy to jeszcze przegadać jakoś.
Stary, ale weź się ogarnij, nie? Trochę już ci się odkleiło.
Stary. O, ktoś dostał hit! <laughs>
Ja nic nie.
Stary, dawaj jajo!
A swojego nie masz?
Dawaj jajo! Mam, stary, ale nie, to nie jest smocze.
<laughs> Tam to jest kurze. <laughs>
Nie, dobra, za te słowa to jesteś kasowany, nie?
Nie, dobra,
Stary, dawaj jajo, dawaj jajo.
stój, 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 stary, czekaj.
Dobra, zatrzymaj się, wyląduj gdzieś.
Dobra, nara, wyrzuciłem ci je, stary.
O ty!
Wyrzucając jajo smoka, odciągnąłem uwagę Felipezy, przed którym zdołałem uciec. Niestety nasz pakt krwi został zerwany przez to, że została na nas wywarta agresja ze strony mojego dawnego sojusznika. Od tej pory mój dawny przyjaciel, z którym miałem pakt krwi, stał się moim wrogiem. Nie myśląc długo, postanowiliśmy wbić małą szpilkę w stronę Felipezy i obmyślaliśmy plan małej zemsty za to, co zrobili. Panowie, macie może jeszcze trochę tego TNT?
Oczywiście.
Ja bym w Lucky Blocka wywalił w kosmos. Ej, no stary, wiecie, to nie może być tak, że on nas atakuje, ciebie trapował, potem mnie chciał w ogóle zabić i jakby...
No stary, no wiadomo.
Znaczy, ja ci powiem, jaki jest plan.
Nasz plan polegał na zebraniu sporej ilości gunpowderu z farmy, którą utworzyli pod moją nieobecność Domsky i Sawars, oraz utworzenie sporej ilości TNT, aby wysadzić ogromną budowlę Felipezy. Do farmy dostaliśmy się podróżując netherroofem, zebraliśmy odpowiednią ilość gunpowderu i wybraliśmy się na miejsce planowanej zemsty. Jaką to ma wysokość?
Stary, ze 2 metry chyba.
Weź sprawdź. <laughs>
Aha. Czyli tu jest stary 63 kratka.
63, a tutaj jest 190. No to stary w każdym rogu tak rozdać, ale stary nie może nas nikt tutaj zobaczyć. Po podłożeniu ładunku można było przejść do najprzyjemniejszej części naszego planu, czyli detonacja. Ale zanim do niej przejdziemy, to obczajcie moją reakcję na srebrny przycisk od YouTube'a. Tak więc, moi drodzy, przyszła ta wiekopomna chwila i otwieramy przycisk od YouTube'a. Dobra. Ogólnie paczka przyszła tak. Dobra, byleby tutaj się nic nie stało. Dobra. Jest okej. Moi drodzy, ja jeszcze tego nie widzę, wy też nie. Gąbka, gratulacje.
I jest srebrny <laughs> przycisk. O kurcze. Ej, widać mnie w nim. A ja dzisiaj taki nieogarnięty, halo. Jo pierdziele. Patrzcie to, widzowie. Nie no, piękna sprawa, widzowie, nie? Mamy to! Mamy to! Widzisz to, subskrybencie? To jest tylko i wyłącznie dzięki tobie. Zapamiętaj to sobie. Ten przycisk to jest również twój przycisk. Jeżeli kolega się ciebie zapyta, czy masz srebrny przycisk od YouTube'a, to odeślij go do tego filmu i powiedz, że masz, bo to jest też twój przycisk. Dziękuję!
Dobra.
Dobra, to 3, 2, 1, lecę. O, stary! O!
O! O! Ej, bo wy...
Co tam się dzieje?
O kurde. O stary.
O, stary! <laughs> Zobacz, zobacz, zobacz! Ale ty masz cela.
Jeszcze tę jedną ścianę trzeba, stary.
No tak, tak, tą jedną, tą ścianę zaraz, stary.
No to da.
Najpierw tą.
Ja już odpaliłem jak coś.
Ja też.
Uciekam. O! O!
O, patrz, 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 patrz! O, patrz, co się dzieje!
Co jest?
O, jak się fajczy.
Ole się jara.
Patrzcie, patrzcie teraz!
Gdzie? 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 Tu.
Tu na górę, na górę, na górę, pa, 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 pa!
Na...
To ma całe się spalić.
Ja też, stary, to jest największa zemsta chyba, jaka powstała i to będzie, stary, tak duży konflikt. Hit, nie? Jak on to zobaczy.
Stary.
Ale stary, z czyjej winy, no wiadomo, że z ich.
No wiadomo, że tak. Nic bez przyczyny... Nie gadać. My nic bez przyczyny nie robimy, stary.
Ej, ale to... Ten sufit, to wszystko!
To jest dosłownie przeźroczyste.
Ale to się... No tak! Panowie, jak oceniacie nasze dzieło zniszczenia?
10 na 10 jest o wiele ładniej niż było. Bardzo mi się to podoba.
Nie, 100 na 10, 100 na 10.
Też mi się tak wydaje. Dobra, panowie, trzeba wymyślić podpis. Zemsta na siwym za największe odklejenie.
Łysym.
Pozdrawiają Assassinek, Sawars i Domsky.
No i siemano. Mi się podoba.
No i elo.
Oła.